Witam Państwa, zapraszam na komentarz wideo WIG dwadzieścia w skali dziennej. No i tak naprawdę korekta wcześniejszego impulsu popytowego. To jest to, z czym w tej chwili mamy do czynienia. Korekta dlatego, że notowania przebiegają ponad lokalnym, według mnie dość istotnym węzłem popytowym dwa tysiące trzysta siedemnaście dwadzieścia dwa i dopiero zanegowanie tej strefy no, stanowiłoby taką zapowiedź pogłębienia się ruchu korekcyjnego, a być może mm, doszłoby wówczas do wykrystalizowania się nowego, silniejszego impulsu, impulsu spadkowego i trudno byłoby interpretować taki ruch w kategoriach korekty. Niemniej jednak na razie popyt zachowuje przewagę techniczną, ale zagrożeniem jest na pewno tutaj ten wzrost presji podażowej, który u, u, uaktywni-, ujawnił się w przedziale dwa tysiące czterysta dziewięć dwanaście. Wprowadziłem na wykres również filtr cenowy dla tego mini, mi, mini lokalnego szczytu, tak to nazwijmy, to jest poziom dwa tysiące czterysta dwadzieścia jeden. Można zatem stwierdzić, że powrót ponad zakres dwa tysiące czterysta dziewiętnaście dwanaście nie wystarczyłby jeszcze do sformułowania opinii, że za chwilę indeks wejdzie w jeszcze silniejszą falę wzrostu. W moim odczuciu dopiero sforsowanie dwa tysiące czterysta dwadzieścia jeden stanowiłoby taką zapowiedź i wówczas z dość dużą dozą prawdopodobieństwa doszłoby do konfrontacji tutaj w okolicy tej linii zielonej, kanału trendowego i przebiegającego zniesienia osiemdziesiąt osiem i sześć. Jeśli chodzi o kontrakty, to tutaj eksponowałem strefę dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt dziewięć i stwierdziłem w opracowaniu, że takim warunkiem jakby wejścia kontraktu w kolejną fazę ruchu wzrostowego no było, powinno być sforsowanie właśnie tej przeszkody, czego na razie bykom nie udało się yy, zrealizować. Więc no mamy impuls podażowy, korektę tego impulsu, niewykluczone, że na wykresie ukształtuje nam się ostatecznie układ A B C D i w takim przypadku zwróciłbym tutaj uwagę na ten poziom pokazywany strzałką, czyli linia zielona, linia niebieska, zniesienie sto trzynaście procent, również projekcję układu A B C D, to jest mniej więcej poziom dwa tysiące trzysta dwadzieścia pięć, ale kluczowy węzeł popytowy to, tak jak sugerowałem wcześniej, zakres dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące trzysta cztery, bo tutaj jest, wypada między innymi projekcja symetryczna, czyli fala A B zrównałaby się wówczas z ruchem C D i w okolicy przebiega zniesienie trzydzieści osiem i dwa całego impulsu popytowego. Według mnie silne wsparcie i dopiero zanegowanie tak skonstruowanej zapory popytowej wskazywałoby, że podaż naprawdę przejmuje, przejmuje kontrolę na, na rynku.
Indeks DAX w skali tygodniowej. Wczoraj w NetViewerze wspominałem i eksponowałem właśnie ten wykres, a wspominałem o przedziale osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt do osiem tysięcy siedemset dwadzieścia. No na razie pokazuję ten potencjalny układ jako ciekawostkę, układ spadkowy X A B C D. Wydaje mi się, że jednak no, pomimo wszystko można spodziewać się tutaj wzrostu presji podażowej, ale nadal przewagę, i trzeba to jasno powiedzieć, zachowuje obóz byków, a pierwszym sygnałem takim wskazującym, że jednak coś niedobrego dzieje się z rynkiem niemieckim, byłoby zakrycie tej widocznej tutaj luki hossy i zejście właśnie tutaj w okolice poziomu osiem tysięcy pięćset pięćdziesiąt siedem. Sforsowanie tego lokalnego wsparcia, to jest poprzedni szczyt, no stanowiłoby zapowiedź kontynuacji ruchu i gdyby doszło jeszcze również do zakry-, zakrycia tej luki hossy, w takim przypadku spodziewałbym się testu w moim odczuciu bardzo ważnej strefy wsparcia osiem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt siedem do osiem tysięcy czterysta dwadzieścia trzy. Szczegóły, tak jak wspominałem przed momentem, zamieściłem w swoim wczorajszym NetViewerze. I indeks S and P, tutaj notowania przebiegają cały czas w okolicy poprzedniego szczytu, szczytu sierpniowego. W tej chwili popyt ma przewagę, a zagrożeniem byłoby dopiero sforsowanie tego węzła tysiąc sześćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć. Też eksponowałem wczoraj tą, tą kwestię w tym komentarzu wideo. Natomiast kluczową zaporą podażową pozostaje strefa tysiąc siedemset dwadzieścia do tysiąc siedemset dwadzieścia trzy. Na razie jednak no, nie możemy mówić o jakimkolwiek sygnale technicznym, który w jakiś sposób negowałby nam ten relatywnie silny impuls popytowy. Dopiero zanegowanie strefy tysiąc sześćset siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt pięć wskazywałoby, że podaż wraz z tą median line tutaj przebiegającą wskazywałoby, że podaż przejmuje inicjatywę za oceanem. Dziękuję.